By w końcu zrobić mały krok jak Armstrong. O jakim kroku mowa w tym utworze?
To mały krok dla człowieka, ale wielki dla ludzkości, czyli, pierwszy, krok na, księ- na Księżycu.
Czyli pierwszy krok na Marsie. Tak?
A, udało ci się tak kogoś podpuścić?
<laughs> Tak. Pierwszy człowiek na Marsie, słyszałeś?
Nie, nie słyszałem.
Który zrobił pierwszy krok.
To była Armstrong?
Tak. Dokładnie.
A, czyli tak jak delikatne kroczki po Marsie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i ze mną poprowadzi odcinek Chivas.
Siemanko, dzisiaj będziemy sprawdzać, jak Polacy rozumieją teksty rapowe.
A ja przypominam wam, że możecie grać Quiz House na wszystkich możliwych urządzeniach dzięki wersji webowej quiz house kropka com, a teraz zaczynamy odcinek.
Za Drinem woda, a dopiero potem Drin. Jestem Bonaparte, a ona moją Josephine. Powiedz mi, czy wiesz może, kim był Bonaparte?
Cesarzem Francuzów.
Okej, a jak miał na imię?
Napoleon Bonaparte?
Cesarzem.
Cesarz.
Cesarzem? Cesarzem.
Nie wiem, jakimś rycerzem? Nie wiem, no nie
Rycerz, ale dobra, ale jakiej narodowości ten rycerz był?
wiem. Yy, francuskiej chyba.
Francuski rycerz. Dobra, okej, lecimy dalej.
On sam siebie koronował kim?
No tak, tak, on się siebie sam, ale nie wiem kogo. Nie wiem kogo.
Cesarzem.
Aha.
Papieżem.
Stoję sobie z fajkiem jak Kordian na Mont Blanc w monologu. Bohaterem którego utworu jest Kordian? No.
Kordian?
Dziady.
Ładnie, ale ty jesteś sprytny. Dobrze ci idzie.
Nie mam pojęcia.
A jak ci powiem, że już odpowiedziałeś dzisiaj na to pytanie prawidłowo, to się zdziwisz?
Bardzo.
To Kordian.
Jezu, a no dobra.
Kordian, monolog, e, Dziady, część prawdopodobnie trzecia, a po prostu Dziady w sumie.
Aha.
Tam jest monolog.
Trzecia czy, czy, czy to była czwarta?
Mi się wydaje, że w trzeciej, aczkolwiek może, może w czwartej.
Okej. A ile z polskiego miałaś na maturze?
Nie wiem.
Okej.
Nie mam pojęcia.
No,
Ja, to, ja po udarze jestem.
Utworu? Nie mam pojęcia.
Mogę?
Proszę.
Kordian, no.
Dziady, część trzecia?
Czy czwarta?
Trzecia. Kordian to była e, postać w... w Dziadach?
Nie dotykaj, bo to boli i się nie zagoi, smutne oczy ze szkła. Chciałbym je zasłonić, bo widziały zło. Co to znaczy mieć oczy ze szkła?
Zbiera mu się na łzy po prostu, na płacz.
Okej, bardzo ładnie.
Częściej się mówi, że szklanym oczy ma ktoś, kto?
Ktoś, kto mm, jest jakby pozerem.
Być może to chodzi o jakiś rodzaj lalki albo o wypicie alkoholu, bo tak się mówi.
Jak byś to zinterpretował?
czasami... No jest tak, że czasami jak się pije alkohol, to masz szkliste oczy, nie? Że tak, Był...
O, z różnych powodów. Ja wiem, ale częściej się mówi z innego powodu, że ktoś ma szkliste.
Po, jak ma gorączkę?
Nie.
A, <laughs> płacz?
Tak.
<laughs> No czasami to najłatwiejsze rzeczy przychodzą tak. ciężko, nie?
Tak.
No, takie po prostu, moim zdaniem, takie delikatne oczy może.
A co znaczy, że się ma delikatne oczy?
No takie, że na przykład, że szkło to, że na przykład wszystko może, może boleć człowieka.
Pić, jeść, spać jak Tamagotchi, tylko pić, jeść, spać jak Tamagotchi. Czy wiesz może, co to jest Tamagotchi?
Tamagotchi to wspaniała zabaweczka, taka, którą na targu pod kościołem się kupowało, jak były odpusty albo festyny i karmiło się to dziadostwo, ono wyprowadzało się na spacer i się grało, to było takie malutkie cosik.
Ej, ciekawe, że są dzieci, które nigdy nie widziały w życiu Tamagotchi. No, to część z was. Na pewno część z was nigdy w życiu nie widziała Tamagotchi. Spróbuję wam pokazać. Tamagotchi. To było Tamagotchi. Takie wasze wirtualne, cyf- takie cyfrowe zwierzątko. I miało takie przyciski i czasami miało takie zabezpieczenie, taką tasiemkę. Nie wiem, czy wasze też tak miało, ale jak to się chciało wyłączyć, to trzeba było taką tasiemkę tam zaaplikować, taki, e, taki plasticzek kawałek. I tam do, do, takiej, do takiej dziury trzeba było to wsadzić, żeby to się wyłączyło i się potem wyciągało to, żeby się grało. Tam, między baterie, no. Znam tylko z opowiadań takich trzydziestosześcioletnich dinozaurów. Okej, to kiedy wy graliście w Pou na waszych iPhone'ach, to my w waszym wieku graliśmy w Tamagotchi, okej? <laughs> To było takie nasze Pou. No. Ale bym się poopiekowała takim Tamagotchi. I on na początku był taki malutki, a jak go często karmiłeś, to on rósł i można się było z nim bawić. Super było Tamagotchi. Jak nie wiesz, co to Pou, to znaczy, że jesteś stary. Tak, tak. Co to Pou? Ci widzu pokazuję. To jest Pou. Remek mi go ubrał. No. Więc to jest Pou. I już wam pokażę, jak Pou działa. Sprzątasz mu kupy. Dostajesz za to oczywiście pieniądze. Musisz go umyć, a najpierw się mydłem. Myjesz go. Pukasz. Ta. Teraz kupimy mikstury na zdrowie i na, na energię. Idziemy do lodówki. O, karmisz takiego. Nakarmiony. Idziemy się z nim jeszcze pobawić. Puszczamy mu piłeczkę. I on się bawi. Możesz go pogłaskać. No i można go przebrać, tylko Remek zrobił z niego jakąś, jakiegoś Malika Montanę. I tak niestety wygląda mój Pou aktualnie. Więc ja go nie przebieram, bo mi się nie chce. Ale można sobie pograć. I to jest fajne, bo w grach ja se gram, zainstalowałam... Ja jestem, ja jestem dziwny boomer, bo ja zainstalowałam Pou po to, żeby mieć na telefonie Sudoku. Ja gram w Sudoku. Więc to było Pou, nowoczesne Tamagotchi. A to jest Tamagotchi. Młodym tłumaczę, co to jest i ja jestem gdzieś pomiędzy wami. Jestem między boomerem, a między... Kim są ludzie, którzy nie wiedzą, co to Tamagotchi? Zoomer? Boże, czy ja jestem między boomer a zoomer? Nieźle. To kim jestem? Milenialsem jestem? Okej.
Taka malutka zabaweczka, którą trzeba było karmić, żeby nie umarła.
Mm.
Tak ludzie niektórzy mogą tak funkcjonować, wydaje mi się.
Mhm.
Tacy, którzy są pół martwi w środku, na przykład.
Bardzo Powiedzmy, w sensie...
Byłem takim Tamagotchi, więc wiem.
Byłeś Tamagotchi?
Chyba każdy był.
No, każdy miał moment, jak był Tamagotchi i to jest ale już nie jesteś, prawda?
Nie.
No i zajebiście.
Myślę, że to chodzi o jakieś takie uzależnienie może?
Od czego?
Od grania?
Nie.
<laughs> Okej.
Może ktoś z twoich znajomych miał Tamagotchi? Bo można było...
Jakieś może tabletki jakieś?
Jakie tabletki?
No nie wiem, jakieś... Które tak działają tak dziwnie może dla człowieka.
Nie płaczę po Notre Dame, ten ból ciągle płonie w nas. Błagam, pomóż mi go ugasić.
Mhm.
E, co to jest Notre Dame?
Notre Dame to jest katedra w Paryżu, która spłonęła, nie wiem, ze trzy lata, trzy cztery lata temu?
Okej. Okej.
Właśnie.
Okay.
Katedra.
Okej. Katedra, okej.
Eee...
Gdzie się znajduje?
Dobra, damy Wielka Brytania. Raz się żyje. Dobrze?
Dobrze. Nie.
Notre Dame to jest miasto.
Gdzie się znajduje to miasto?
Francja. E, Holandia.
Coś, jakieś miasto, coś mi się takiego kojarzy.
Okej, i ono, coś się z nim stało kiedyś?
Wydaje mi się, że tak, ale co to nie mam pojęcia.
Cztery lata temu? A mi też się wydawało, że jakoś ostatnio to było, jak spłonęła.
Ale że spalenie?
Bardziej powódź bym obstawiał.
Okej.
Notre Dame to jest miasto w Holandii.
Mm-mm. Nie, nie, nie.
Notre Dame.
Chivas narcyz. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Co to narcyz? Dwa znaczenia.
E, Narcyz to kwiat.
Kwiat. Albo że ktoś jest narcystyczny.
e, Oraz osoba, która jest egoistyczna, skoncentrowana na własnych potrzebach.
Tak, ma dużą miłość do siebie, nawet mocno przewartościowaną.
Z mitologii.
Również faktycznie trzecie wyznaczenie mitologiczne, super. To co to może oznaczać, że ktoś jest narcyzem? Jak wygląda ten kwiat?
Jakie mitologiczne znaczenie?
No, nie wiem, taki, że taki kolorowy, barwny może?
Co to było?
Taka osoba taka...
Która się ciekawie ubiera?
No tak.
Czym się różnią wiśnie od czereśni?
Coś
Boże, nie każdy
I czy umie się rozróżnić?
Okej,
Nie słuchałem.
Różnią się smakiem i obu nienawidzę.
Może jakiś Pieniądz, może władza, że nie wiem, coś takiego.
Okej.
Nie wiem,
A nie, kojarzy ci się to z czymś zielonym na przykład?
A, bez kitu.
Czyli?
cztery dwa zero.
Tęsknię za Tokio świecącym jak neon, za Tel Awiwem białym jak welon, za Nowym Jorkiem deszczowym jak... W sumie wróciłem dopiero. Co to Tel Awiw?
Stolica Izraelu.
Miasto w Izraelu.
Tak jest. Bardzo ładnie. Jest to kraj na I.
Itaka.
Tela, tela co?
Tel Awiw.
Nie wiem, może te... E, neony? <laughs> Nie wiem. <laughs> Może chodzi o te billboardy? Nie wiem, ja nie, nie znam się.
Czy ty wiesz Tel Awiw?
Jak jakaś woda brzmi. Tel Awiw, rzeka, wodospad, nic.
Jaka- jaka woda?
Nie wiem, jakaś linia...
A gość mitologii zobaczył się swoje odbicie w lustrze, okej.
lotnicza może?
Tel Awiw to jest miasto w Arabii Saudyjskiej. Nie?
Oj, bardzo nie. Tam Arabi nie lubią e, się z tym drugim państwem.
Nie?
Ale mam pod kontrolą wszystko jak krupier. Co to znaczy? Kto to jest krupier?
Krupier to jest ten w kasynie, który prowadzi grę.
Osoba rozdająca w kasynie karty albo żetony.
Okej.
Mieć wszystko pod kontrolą jak krupier, czyli sto procent opanowanie sytuacji.
Bardzo dobrze, podoba mi się.
Krupier? Hmm. Coś mi się wydaje, że z pieniędzmi. Pewnie zbiera podatki, coś takiego.
Zbiera podatki.
Może chodzi o polityków, o tych, co karty rozdają.
Jaki rodzaj polityków to jest?
Tych, co są najwyżej, mi się wydaje.
Najwyżej?
No.
Okej, dobra, no zajebiście. E, a ja mam mu mówić, jak źle powiedział?
No to chyba wydaje żetony. Albo pieniądze.
E, to są osoby, które pracują w banku i liczą pieniądze, czy nie?
Nie.
A z czym się kojarzy krupier?
Kasjer.
Sprzedawcą?
Okej, a co mógłby sprzedawać taki krupier?
No jak ma wszystko pod kontrolą. Nie wiem, kurczę, na rynku międzynarodowym.
Nie wiem, co osoba jakoś w banku pracuje może?
Gdzieś indziej.
Albo biżuterią się może zajmuje jakąś?
To jubiler. Coś innego.
Jubiler.
Może krupier to jest tam osoba, co może w Lombardzie, co na wymianie walut pracuje, czy niekoniecznie?
Nie w Lombardzie, ale kurde, no strzelasz w niedalekie miejsca. Te same osoby chodzą do tych miejsc. <laughs> Chivas młody Satan. Demony w głowie w końcu milczą, cichną, jeden bił drugiego, tak jak Kliczko. Kim jest Kliczko?
Nie wiem.
Kliczko to jest ukraiński bokser, były.
Były bokser, tak?
Teraz nawet mer Kijowa.
Bardzo ładnie, wszystko wiesz.
Jeden bił drugiego, tak jak Kliczko. Co ten Witalij mógł robić?
Nie wiem, może to był jakiś był przywódca? No tak, na pewno.
Okej.
Kliczko.
No w sumie może jakiś demon.
Kurczę, drugi raz to słyszę, no nie.
Kto to jest Kliczko? Ty wiesz to na pewno.
E, No, polski bokser.
Jak miał na imię?
Adam.
Strzelałabym w Francja, Włochy, nie wiem, w Italii?
Okej, dobra.
Nie wiem, włoskiej?
Rosyjskiej?
Witalii? Nie wiem czemu, ale to mi brzmi jakoś, jakby było takie zachodnie imię.
No, skąd może być Witalii? Zachodnie, okej, czyli dokładniej?
Włochy na przykład?
Który raper powiedział, już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, biją.
Pono nasi
To niezły rap, raper.
Bardzo ładnie. Który to powiedział? No.
Nasi. To jest Marsz Dąbrowskiego. Mazurek, o, Mazurek Dąbrowskiego, ojejku, ale popełniłam błąd. Mazurek Dąbrowskiego.
Bardzo ładnie.
Tak.
I biją w tarabany.
Jezus Maria.
Kaz bałagany.
Nie, <laughs> nie sądzę.
Nie, ten od y, hymnu. Dąbrowski. Nie. Nie wiem, ale Sienkiewicz, no powiem Sienkiewicz.
W sensie, okej, w sensie powiedzmy, że jesteś blisko.
Kogo
Brzmi jakiś tren. A to jakiś raper, to nie mam pojęcia, poddaję się.
Czerwone dywany, czerwone bandany. Co to jest bandana?
Taka opaska na głowę.
Chusta.
Okej.
Bandana to jest taka na oko, taka...
Na oko rzadziej, przyznam.
No na oko taka bandana przez jedno oko, jeśli się nie mylę.
To chyba w Naruto Kakashi tak mm, korzystał, ale...
Taka ala flaga, bym powiedziała, albo ewentualnie jak jest bandana, kojarzy mi się z jakimś takim ala ogrodzeniem, aczkolwiek no nie wiem, może gadam
A tu widzisz gdzieś tu bandanę jakąś? By w końcu zrobić mały krok ar, jak Armstrong.
Chyba sparowany mi się
O jakim kroku mowa w tym utworze?
To mały krok dla człowieka, ale wielki dla ludzkości, czyli, pierwszy, krok, na, księ- na Księżycu.
Czyli pierwszy krok na Marsie. Tak?
A.
<laughs>
Udało ci się tak kogoś podpuścić?
<laughs> Tak. Pierwszy człowiek na Marsie, słyszałeś?
Nie, nie słyszałem.
Który zrobił pierwszy krok?
To była Armstrong?
Tak.
A, czyli tak jak delikatne kroczki po Marsie.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Neil Armstrong coś zrobił jako pierwszy.
Co mógł zrobić?
No wynalazł...
To nie jest ustawione.
nie wynalazł niczego, czy wynalazł? A co, a kim on tak jakby Aha, okej.
On był astronautą.
I co? W...
No właśnie, co zrobił w takim razie?
Pierwszy, nie no, pierwszy... Musiał coś wynaleźć, ale nie mam pojęcia, no co.
Zwiedzam nowy kraj.
Żabson.
Mam new life, w którym tamci gardzą. Jak Anonim Gal. Gubią twarz, ja już mam tożsamość. Kto to jest Anonim?
Anonim Gal. To był, To był, to był kronikarz, który się tak podpisywał i to on w swoich zapiskach podróżując wspomniał pierwszy raz, że jest taki kraj jak Polska.
Kronikarz.
Chyba tak. Kronika Gala Anonima. Oni nie wiedzą? Nie wierzę w ludzkość już? O polskich królach chyba. No, jak się Polska zaczynała, nie? Czy nie? Jakiś Mieszko tam, potem jakiś ten. Nie mieszaj, tylko puść film. No ale czekam, czy dobrze odpowiedziałam, czy nie, ale widzę, że wy się nie zgadzacie ze mną.
Bardzo stary, który spisywał polskie wydarzenia historyczne.
Okay.
Nie wiem, czy on był z Grecji?
Aha. Uznaję, że dobrze powiedziałam.
Pozdrawiam mniej niż trzy.
Gary, dzięki za piąty miesiąc.
E, jakiś przywódca.
Okej.
Hmm.
Ale mówimy o starożytnym Rzymie, tak?
Tak, tak.
No właśnie on walczył na pewno Gdzieś, no ja nie wiem tak szczerze z kim, gdzie.
z kim? A w jakich latach? Albo w jakim wieku może?
To bym powiedziała, że Egipt.
Okej, tak byś powiedziała. Czyli, a powiesz tak teraz?
Że jest z Egiptu?
No.
No dobra, no był z Egiptu.
Okej, dobrze. Mamy to nagrane jakby co. Teraz... Yy...
Czyli było źle.
Mhm.
Pisał teksty z starożytnej, nie, nie pamiętam, Grecji czy Rzymie starożytnej?
Coś innego.
Jak Gal, to może z Asterixem i Obelixem coś. Gal Anonim? Gal to mi się kojarzy, jak była ta bajka Asterix i Obelix, ta narod, taka narodowość jakby, lud, Galowie, to mi się z tym bardziej kojarzy.
mhm. Okej, dobra. I czyli gdzie on był?
O Jezu, to był Rzym?
Zapraszam Was na nasz nowy kanał Big Brain. Tutaj kliknijcie, aby obejrzeć najnowszy odcinek o Czarnobylu, gdzie wraz z globalistą opowiadamy Wam o zmutowanych zwierzętach ze strefy wykluczenia. A my się widzimy co wtorek o szesnastej.
Chętnie se sprawdzę ten kanał, ale to później. Ten, ten Big Brain. Zapowiada się fajnie. Nie, was nie ma co edukować, wy przecież wszystko wiecie.